Inwokacja. Szkoło, technikum moje, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię skończył. Dziś wartość twą w całej ozdobie widzę i opisuję, pożegnaj, mówię tobie. Pamięci zawodna, nim sprawisz, że zblaknie wspomnienie o szkole, nim mi jej zabraknie, zanim wyda mi się ledwie chwilą wyśnioną, to dzisiaj przenoś moją duszę utęsknioną do tych dni w zespole szkół chemicznych spędzonych, na długie cztery roki nauki rozciągnionych. Do tych lekcji, gdy uczono nas rzeczy rozmaitych, przez zacnych nauczycieli do głów naszych wbitych, wyzłacanych piątkami, przetykanych pałą, za którą od rodziców nieraz nam się dostało.
Księga pierwsza, dyrekcja. Wśród korytarzy naszej zacnej szkoły, gdzie na parterze, gdzie tłum uczniów się roi, jest gabinet, na nim numer sto sześć namalowany, pokój przez niektórych królewskim nazywany. Ten gabinet niewielki, lecz zawsze chędogi. Nim się wejdzie do niego, trzeba wytrzeć nogi. Drzwi na oścież otwarte, to uczniom ogłasza, że gabinet gościnny i wszystkich zaprasza. Nieraz nam przyszło w tym pokoju bywać, lecz staraliśmy się raczej gościny nie nadużywać. Nasz pan dyrektor, pierwszy włodarz w szkole, dba o chemika jak gospodarz o pole. Pielęgnuje kult wiedzy, dba o bezpieczeństwo, wyrywa z korzeniami każde bezeceństwo. Te męskie rządy bez wątpienia sprawiają, że w tej szkole dostatek i porządek mieszkają.
Księga druga. Wychowawcy. W szkole nauczycieli dostatek. Jest pomiędzy nimi kilku bardzo nam bliskich. Są nam szczególnymi. Ze z wyglądu są całkiem do innych podobni, lecz pierś mają szerszą, bo większe serce zdobni. Większe, by każdy z nas miejsce w nim dla siebie znalazł i silne, by udźwignąć wszystkie nasze troski naraz. Ach, czyjeż usta śmią pochlebiać sobie, że dzisiaj znajdą w naszej polskiej mowie to serdeczne słowo, co wdzięczność wyrazi, co opowie światu, jak jesteśmy radzi, że tacy wychowawcy w opiece nas mieli, niech nad nimi czuwają niebiescy anieli.
Księga trzecia. Język polski. Było polonistów wielu, lecz szukanie lepszych niż u nas jest zupełnie bez celu. Uczyli nas wytrwale, jak słowa dobierać, jak zdania budować i jak je rozbierać, jak rozprawki pisać z argumentów porządkiem. Kazali zawsze mówić płynnie i z rozsądkiem. Wiadomo, że niecierpliwa młodzież teraźniejsza, że ją nudzi rzecz długa, choć najwymowniejsza. Ale wszyscy słuchali w milczeniu głębokiem naszych polonistek, nie mrugnąwszy okiem. I choć nieraz na lekcjach grunt był nieco grząski, cieszymy się, że mieliśmy z nimi wspólny język – polski.
Księga czwarta. Języki obce. Mnogie były powody naszego milczenia na lekcjach angielskiego i niemieckiego mówienia. Choć nauczyciel przykłady nam mnożył, choć się często zżymał, a czasami trwożył. Czas jednak płynie i w miejscu nie stoi. My dziś umiemy powiedzieć my name is Johnny. Ich wohne in Bydgoszcz, choć czasami zbyt trudne. Lekcje obcych języków nie były nigdy nudne. Dlatego też mówimy dzisiaj prosto z mostu. Danke schön. Thank you. Dziękuję. Po prostu.
Księga piąta. Matematyka. Jam jest matematyka. Uczeń na to słowo pobladnął i pochylił się ciała połową. Oczy rozwierał, usta szeroko rozszerzał, grożąc białymi zęby, a włosy najeżał. Tak w snach bywało, czy w koszmarach raczej, bo w naszej szkole na matematyce było już zupełnie inaczej. Na lekcji stał tuż obok mądry nauczyciel, który nas i swoją pracę ukochał nad życie. Najtrudniejsze zadania tak tłumaczyć umie, że najtępsza głowa wnet wszystko zrozumie. Wiwat matma, wiwat matematycy nasi. Tak wam dzisiaj krzyczą wdzięczni uczniowie wasi.
Księga szósta. Historia. Bitwa! Gdzie? W której stronie? Pytają młodzieńce, a nauczyciele do nieba wznoszą swoje ręce. Wszystko nam się plątało. Daty, wojny, królowie. Lecz oni zaprowadzili porządek w naszej głowie. Stare dzieje nie zawsze radosne wskrzeszali, jak błędów przyszłości uniknąć rady nam dawali. Tłumaczyli stale, jak Polakiem zostać nawet wtedy, gdy nam przyszło do Unii się dostać. Dziś już historia nie ma przed nami tajemnic, więc się w pas kłaniamy przed historykami.
Księga ósma. Geografia. Na geografii ruch wielki, nie, nie hałasy. My tylko otwieramy geograficzne atlasy. I razem z panią po świecie wędrujemy, różne kraje i krainy dobrze poznajemy. Wiem, gdzie sawanna, dżungla i równina, wiem, gdzie jest Peru, a gdzie Ukraina. Co było wczoraj obce, dziś już jest dobrze znane, dzięki naszej pani, bo jest kapitanem, który na okręcie dookoła świata pływał razem z nami przez te szkolne lata.
Księga dziesiąta. Informatyka. W kociołkach bigos grzano. W słowach wydać trudno, bigosu smak przedziwny, kolor i woń cudną. Choć pyszne to jedzenie, bardzo kaloryczne, my z informatyki wiemy, że zdrowsze, zdrowsze dietetyczne są potrawy. Więc chociaż nas to danie nęci, przekraczać limitu kalorii my nie mamy chęci. Potraw wartość odżywczą w Excelu obliczymy, a następnie w Wordzie menu sporządzimy. Jeszcze klipart ozdobny i już można drukować. Umiemy szkolną wiedzę w praktyce stosować.
Księga jedenasta. W F.
Chłopcy, jak wiadomo, są krzepcy i silni. Do sportu jedyni, w naukach mniej pilni. Wciąż tylko o boisku myślą, siedząc w szkole, więc na W F-ie mają do popisu pole. Bardzo te lekcje lubią również i dziewczyny. Nie trudno chyba domyślić się przyczyny. Że WF-istom na naszej sprawności zależy, laur olimpijski im się dziś należy.
Księga trzynasta. O wszystkim po trochu. W korytarzu na parterze, wśród licznych sal innych, jest biblioteka z czytelnią. W niej wiele dzieł słynnych. Tam pani z uśmiechem książki wypożycza, mogliśmy też na przerwie gazety poczytać. Czasem w szkole zdarzają się uczniowie pokłótni, stają wtedy przed pokojem pedagoga smutni. Ta tłumaczy im długo, jak guza nie szukać. Być pedagogiem to niełatwa sztuka. W szkole, gdzie przed chwilą były, było tyle krzyku, teraz pusto i głucho, jak w mogilniku.
Epilog. Dziś dla nas, w świat idących gości, w całej przeszłości i w całej przyszłości, jedna już tylko jest taka szkoła, o której będziemy pamiętać przez lata. Z S H nasze. Ono zawsze zostanie w sercach naszych, choć już czas na rozstanie. Ta szkoła droga, miła i jasna, była jak nasz dom, bliska i własna. I ja tu byłem, wiedzę zdobyłem, a com widział i przeżył, w księgi umieściłem.
Z wielu nieco się jadło chleb, bo od lat przyglądam się światu. Nieraz rano zabolał łeb i mówili zmiana klimatu. Czasem trafił się wielki raut albo feta proletariatu. Czasem podróż w najlepszym z aut, prędzej szare drogi powiatu. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.
Na regale kolekcja płyt i wywiadów pełne gazety. Za oknami kolejny świt i w sypialni dzieci oddechy. One lecą drogą do gwiazd, przez niebieski ocean nieba. Ale przecież za jakiś czas będą mogły same zaśpiewać. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Ale to już było, Ale to już było i nie wróci więcej. Nigdy więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.
Rzeczywiście, za moment wasz pobyt w Zespole Szkół Chemicznych przejdzie do historii. Ale zanim to nastąpi, przed wami chwila, na którą czekaliście z niecierpliwością. To chwila waszego triumfu. Prosimy pana dyrektora i wychowawców klas o wręczenie absolwentom świadectw ukończenia szkoły. Proszę wywołane klasy o podejście.
Klasa czwarta F A.